Cześć, ja mam na imię Emil, zapraszam na kolejny film na moim kanale. Tym razem będę grał w betę gry Battlefield Hardline. Jest to druga odsłona bety, jeżeli chodzi o ten tytuł. Na razie nie pokuszę się o żadne podsumowania tej gry i żadne komentarze, jeżeli chodzi o nią. Mogę już cokolwiek powiedzieć, jeżeli chodzi o tak zwane pierwsze wrażenie. Także powiem Wam, że jest ok. Według mnie gra zachowuje się bardzo podobnie jak Battlefield trzy. Nie wiem, czy, nie wiem, czego to jest zasługa w tym momencie i, i, i trudno mi jest teraz zwrócić uwagę na konkretne szczegóły. Muszę w nią troszeczkę, troszeczkę pograć i dopiero wtedy będę mógł zaprezentować Wam moją taką jakby pełną opinię, jeżeli chodzi o betę. Chociaż nie będzie to i tak taka dokładna opinia, jeżeli chodzi o tą grę, ponieważ jest to dopiero beta, także wszystko się może zmienić. Wszystko, się, wszystko mogą jeszcze poprawić, wszystko mogą jeszcze naprawić, także poczekamy jeszcze chwilę, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o tą grę. Pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy, o którą mogę wam w oczy, no w oczy tak dokładnie, o feeling. Moje odczucie jest takie, że lepiej gra zalicza. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale dobra, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o teraz o to ocenianie. To jest takie pierwsze wrażenie, które mogę wam od razu powiedzieć, także od razu wam mówię. Także zacznijmy teraz grać. Jeszcze ani razu nie grałem na tej mapie. Nie wiem w ogóle, gdzie jestem. Jest to podbój, mój ulubiony tryb. Tak, ten tryb najbardziej lubię grać, ale wydaje mi się, że tryb Heist będzie moim kolejnym ulubionym trybie, trybem. Ten tryb grałem wcześniej, dzisiaj godzinę temu i bardzo fajnie mi się grało. Jest to napad na bank, z tego co mi się wydaje. Nie zwracajcie uwagi na to, że troszeczkę gadam głupoty, ponieważ tak jak pisałem wam na Facebooku, ci co, ci co mnie obserwują, to wiedzą, o czym pisałem. Także mm, miałem fajny, fajny wieczór, więc mogę troszeczkę gadać głupoty. Dobrze, chcielibyśmy przejąć tą flagę. Okay, jesteśmy teraz we flag, flag range'u. O, jest koleś. Dobrze, zginąłem niestety. Moje pingi na tym internecie L T E są tak około sześćdziesiąt siedemdziesiąt, także no nie ma jakiejś tragedii, ale też super nie jest. Na całe szczęście nie ma jakichś tam super ścin i mm, cofania do tyłu. Także no... Dobrze, jesteś mój gościu. Dostałem awans, a gram w tą grę chyba niecałe pół godziny albo czterdzieści minut. No, nieźle. Ten sam koleś, który wcześniej został koleś. Suspect is down. Heh. Trochę taka, można powiedzieć, troszeczkę dziwna sytuacja, ironiczna, nie wiem, czy tam paranoja troszeczkę. Policjanci grają o flagi z, z tymi, z złodziejami. To wydaje się troszeczkę dziwne. Policjanci grają z złodziejami w wojnę, prawda? Takie trochę naprawdę to jest dziwne.
Aha, z tej strony mnie zajdziesz. Fuck. Kurczę, niepotrzebnie zająłem się kolesiem, do którego strzelałem. Powinienem się zająć kolesiem, który był tam w tym budynku. Dobrze, na kim by się tutaj zrespić? A schodzi, A jest nasze, D schodzi. Na D się zrespię w takim razie, gdzie jest D. Widać od razu, że w tym momencie na minimapie mamy zaznaczony flag range, tak zwany. W sumie to chyba, no to jest troszeczkę uprosz-, uproszczenie w stosunku do poprzednich wersji. Aha, granaty rzucają się od razu troszeczkę dalej.
We just lost a territory.
Dobra, straciliśmy terytorium B.
S U V with a heavy gun.
Aha. Ha, kurde, nieźle. Niezłe rapy. Ale to są takie samochody, którymi jeżdżą różni talibi, ta, taliby albo e, <laughs> coś takiego. I raczej u nich taka muzyka jest. Murzyni, o, można powiedzieć. Jakieś jacyś rebelianci afrykańscy. Także można sobie wyobrażać, że oni mają akurat właśnie taką muzykę w swoich samochodach.
I got a grenade on him!
Jedyną rzeczą, którą zrobiłem jak na razie, jeżeli chodzi o dostosowanie gry do moich wymagań, to jest, to jest zmiana wielkości niektórych ikon. Wow, a skąd on wiedział, że, skąd on wiedział, że ja tutaj jestem? sześć procent życia mu zostawiłem, nieźle. Zmieniłem sobie trochę wielkość ikon, które widać tutaj w widoku trzy D i chyba tych na mapie, ponieważ one były troszeczkę za duże, także mam nadzieję... O, to, to jest mój internet, tak ten samochód się cofał, widzieliście?
Be advised, suspects are taking territory.
Tu się zrespię.
Here's one.
No i ten recoil jednak troszeczkę jest. Także trzeba uważać, jak się strzela. Na dole jest koleś. Ła! Chciałem granat rzucić przedtem, jak on tutaj wbiegnie, ale niestety mi się nie udało. Dobra, jeszcze raz tutaj res w takim razie.
Make it here. We have a man down.
Muszę sobie spisać te wszystkie rzeczy, które zauważyłem, jeżeli chodzi o tą grę. O te wszystkie zmiany. I o wszystkim wam powiem, jak tylko się do tego zabiorę.
Generalnie dobrze, że ludzie, którzy grają w tą grę, youtuberzy tak zwani, youtuberzy, dobrze, że podchodzą do tego w ten sposób, żeby w ten sposób, że nie opiniują od razu gry po tym, jak tylko zagrają w nią pierwszy raz. Kurczę, stałem w głowę, wszyscy w głowę celują, nieźle. Ponieważ no, gra wygląda na taką całkiem niezłą. Różni się od Battlefield cztery. Jest w niej dużo więcej akcji niż w Battlefield cztery. Może nie tyle. Sporo jest akcji, naprawdę. Bardzo mi się to podoba. Ojej. W B F trzy dałoby się wyjść przez to okno. Także to, że jest dużo akcji, to jest bardzo fajnie, ponieważ się gracz nie nudzi i człowiek się nie, nie nudzi siedząc przed komputerem i biegając, można powiedzieć, od punktu do punktu i przejmując je samemu. Mając raz na jakiś czas jakąś akcję, nie wiem, z, z kimś gdzieś, gdzieś na środku pustyni. Aha, przyjechała ciężarówka. Dostał koleś, ten, który tam strzelał. Kurde, granat miał być, a ja F wcisnąłem.
Officers, a territory is now under suspect control.
Dobrze, może nasi A przejmą, wtedy będzie się można zrespić troszeczkę bliżej tej flagi D. Tak, dobra, ja bieg-, biegnę na flagę D, bo prawdopodobnie nasi wrogowie też będą tutaj chcieli podbiec.
One, over at the mine.
Wow, co to było? Snajper. No oczywiście już są kamperzy, którzy mają obczajone miejscówki. O Boże, jakie to jest denerwujące. No i teraz będzie taki koleś, kurwa, stał na tym dźwigu i strzelał do wszystkich. Beznadzieja, dosłownie. Frajer, można powiedzieć. Jebany. O, i znów do mnie strzela. Frajerzyna, gdzie on jest? Nie widzę go nawet. Schowam się za tym. A, tu?
Sniper spot. Freeze! Drop the weapon!
Kurde, dlaczego nie mogę trafić? No, beznadzieja. Mam nadzieję, że chociaż go trochę przygważdżałem.
Suspect over here. I brought down a suspect.
Za późno go zobaczyłeś, Emil. To bardziej przypomina w sumie, jak oni tak biegają w takich cywilnych strojach, bardziej to przypomina grę w jakiegoś, nie wiem, o cholera, e, paintballa, a nie w, ale nie grę w wojnę. <laughs> Na prawdziwe kulki.
Got it, over here. Got one, over here.
Zdobyłem awans kolejny, wow. Zaraz zginę od jakiegoś snajperzyny. Nie podoba mi się to. Szkoda, że tego auta się nie dało zniszczyć.
Right there.
Przynajmniej nie trzeba celować przed, przed postać, żeby go trafić. Tak jak w B F, tak jak w B F cztery.
I hit one of them.
Trzeba celować przed, przed frajera, żeby go trafić, niestety.
We just lost a territory.
Ajajajajajaj. Strasznie się koleś zlewał z tym kontenerem i go nie widziałem, niestety. dziewięć trzynaście. Eee, jestem, kurde, szósty. Co za gra. Tam są, widzę. Na dole. Cholera, trzech gości, jeden do mnie strzelał z innego budynku, jeden po prostu wbiegł na mnie, a drugi obok mnie. No, niestety nie udało się. A. Dobra, tutaj w takim razie może resp. Tam jest koleś w miarę bezpieczny.
Here's
Nikogo nie trafię.
There goes one.
Dobra, tutaj zabili gościa. Udało się.
Armed suspect down. Hands behind your head. I hit a suspect.
I hit the suspect. Tak jest, trafiłem podejrzanego. I krzaczki, i leżymy. Nie ruszamy się, żeby nas nikt nie zobaczył. Ktoś się z... Jest z lewej strony jakiś motor.
Try this.
Idą ostro.
I'm pinned down. Got that one. He's out.
Officer is down. Gdzie jesteś, pachmaniarzu? Z lewej.
Med kit here for you.
Przeładuj broń. Aha, nie ma amunicji. Ajajajajaj. Pewnie, żeby nie te pingi, to by mi się udało go załatwić. Ile? pięćdziesiąt dwa procent. Prawie, nie mu za... Prawie połowy życia mu zabrałem. Może ktoś mnie podniesie, nie? Nie udało się niestety, ale możemy się na A zrespić albo tutaj. O, ile? szesnaście procent zostało, nieźle.
Take fucking that.
Tu jest wejście. Nie widziałem tego wejścia przez chwilę. Ostro, ostro.
Got one over here.
Fajna akcja, naprawdę. Podoba mi się taka akcja szybka. Oj, wszedłem zza muru, niestety zginąłem, niestety. trzynaście szesnaście, mam najwięcej zgonów ze wszystkich, oh my god. Beznadzieja. Dobra, pojedziemy jakimś pojazdem. A, tym nigdzie nie pojedziemy. Trzeba bronić flagę D przed gośćmi.
S U V with a heavy gun.
I got cops to talk. They have our position.
There.
Got a guy.
O! Nieźle, ale dostałem. Kij baseballowy. Tego się nie spodziewałem w ogóle. Myślałem, że da się to jakoś e, <laughs> obronić przed nim, ale niestety nie udało się. Wciskałem F w tym celu, ale niestety nie nic z tego. Się zrespię na kolesiu.
I marked a point of interest near you. Check it out while I secure more networks.
To chyba był głupi pomysł wychodząc z ukrycia. Kurde, szkoda, że widać w sumie ten flag range, bo teraz wiadomo gdzie szukać, a tak można było się pobawić w chowanego.
All units, officers moving in. Gas suppression is on. Gas mask recommended. All units, officers have cleared the area.
Jest koleś.
Look out! Dirt bike!
Tam. Koleś się wysadził w powietrze.
Enemies near your location. Passing location info to you. Activated gas suppression.
Tak jest, słyszałem go już wcześniej. Tego snajpera. Gdzie jesteś, ochroniarzu? No dobra, snajpera nie załatwiłem, ale zagrałem sobie w podbój w Battlefield Hardline. No i wygląda mi na to, że gra będzie całkiem niezła. Lepszy feeling grania jest. Także to mi się podoba. Eee, Okej, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tą rozgrywkę. W następnym meczu pewnie podsumuję ten, tą betę i powiem wam, co wydaje mi się, że się zmieniło w tym Battlefieldzie. Także dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.